8 maja 2017 roku. Najwyraźniej zasłużyliśmy sobie na tydzień odpoczynku ze strony batalionistów. Tłumaczyli nam, że to prosty dowód wdzięczności za to, że wykonaliśmy dla nich kilka drobnych prac. Oni po prostu to wynagradzają. Ale mniejsza z tym. Pamiętacie, jak wspominałem poprzednio o blaskach, teslaksach i Bractwie Uralskim? Wspomniałem o gniazdach blasków i teslaksów. Zapomniałem o gnieździe bractwa. Tak, oni też mają swoje gniazdo, swoją kryjówkę, choć bardziej pasowałoby słowo kwaterę. Powiedzieli nam, że Bractwo Uralskie pochodzi z miejsca zwanego Ziemią Wszechgojącą. Mówili nam, że jest to podobny wszechświat, gdzie regeneracja ciała jest dużo szybsza i bardziej zaawansowana, ale ma jedną poważną wadę. Zostawia blizny. Po wszystkim. Ci żołnierze mieli być podobno przedstawicielami rasy ludzi zamieszkujących tamten świat, nazwanych regenerytami bądź skarytami, ze względu na blizny. Nazwę Bractwo Uralskie wzięli od tego, że zostali poddani eksperymentowi kriohibernacji u schyłku Związku Radzieckiego na Ziemi Wszechgojącej. Eksperyment prowadzono w dwóch wioskach uralskich, Barwińsku i Drawieńsku. Jednak w Barwińsku eksperyment się nie udał. Jakaś wewnętrzna ingerencja podobna do białego błysku spowodowała, że owi żołnierze obudzili się zarówno na tej ziemi, gdzie prowadziliśmy misję przeciwko Korei Północnej, o której z kolei dowiedzieliśmy się, że nosi nazwę Ziemi Komunizowanej, oraz na tej ziemi, której byliśmy obecnie, zwanej Ziemią Zatrutą, czy Ziemią Toksyczną. Pamiętacie, jak mówiłem, że mam wrażenie, jakbym pochodził z wieloświata, albo inaczej multiversum? Coś czuję, że to wrażenie powoli przeradza się w fakt. W każdym razie, powiedzieli nam, że żołnierzy jest około 50 tysięcy, a zarówno ich, jak i naszym celem jest nieodwracalne zniszczenie Bractwa Uralskiego, bo inaczej rozpanoszą się jeszcze dalej, a wraz z nimi neokomunizm. Czemu tylko nas wysyłacie na zwiady, a sami zostajecie w bazie? Zapytał zdenerwowany lekko Salwik. Nasza podróż, a właściwie istnienie, zaczęło się od przekroczenia granicy Uralu, między Drawieńskiem a Barwińskiem. Ci skaryccy żołnierze, że tak ich nazwę, byli wychowani w przekonaniu, że komunizm jest dobry i powinien istnieć. Oni obudzili się w okresie, kiedy takowy system upadł, bo jednak okazał się zły. Jak możecie się domyślić, ta informacja gwałtownie naruszyła ich kruchy światopogląd i doprowadziła do skrajnej mizantropii. My staliśmy się ich drugim, zaraz po ludności cywilnej, celem. Jako że my, batalioniści, mamy swój honor i poczucie obowiązku, obraliśmy sobie zniszczenie BU za cel nadrzędny, wliczając w to obronę cywili. Jednak nas jest tylko 500, a tamtych około 50 tysięcy. Pomyśleliśmy więc, że moglibyście nam pomóc w dopełnieniu tej misji, wyjaśnił generał Jukonow.
Rozumiem, ale to nadal nie tłumaczy tego, że tylko nas wysłacie w teren wraz z kilkoma waszymi żołnierzami, odpowiedziała Kuzuri. Musieliśmy odbyć długą drogę w głąb Rosji, aby w końcu zatrzymać się na tej dolinie, którą uznaliśmy za punkt przełamania. Miejsce, gdzie Bractwo Uralskie zostanie rozbite i nie wydostanie się na zewnątrz. Nie spodziewaliśmy się jednak ataku ze strony przyrody, z którą jesteśmy trochę na bakier. Wy wyglądacie na oswojonych z takimi koszmarami. Chcieliśmy po prostu być pewni, że kiedy już przyjdzie czas na opuszczenie naszej bazy, nie zostawimy żadnego żywego zagrożenia za sobą. Żadnego, które mógłby zakraść się za nasze plecy i przekreślić nasze szanse na rozbicie Bractwa Uralskiego, dokończył generał. Generale Anton! Z całym szacunkiem, ale czujemy się przez pana wykorzystywani, będąc wysłani na misje zwiadowcze, podczas gdy pan i pańska armia grzejecie dupy w bazie! Moim zdaniem czas najwyższy, abyście również i wy wzięli się w garść i uczestniczyli w przeprawie przez gazon razem z nami! Nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, gdy Salwik stracił cierpliwość i wykrzyczał swoje zdenerwowanie na generała Antona. Owszem, wzdrygnęliśmy się nieco przy jego krzyku, ale jednocześnie byliśmy pod wrażeniem, jak niewiele bluzgów z siebie wypluł, besztając generała. Nie lubię tego przyznawać, ale muszę się tym razem zgodzić z pańską opinią, panie Daebri. Ponadto czuję się zobowiązany do odkupienia zarzuconych mi przez pana win, do których szczerze się przyznaję oraz za które przepraszam. Proszę mi jednak wybaczyć, gdyż wcześniej nie byłem świadom nękającego pana wewnętrznego gniewu. Przysięgam na swoje życie i niech mi cały batalion świadkiem, że nigdy więcej nie zostawię was samych na pastwę gazonu, bez względu na sytuację. Jeżeli jednak zginę przedwcześnie, obowiązek dowództwa nad batalionem chabarowskim w tym wypadku przejmą po mnie Silent i Darki. Odpowiedź generała pozytywnie zaskoczyła nawet Salwika, który jednocześnie podziękował mu, jak i przeprosił za swój napad złości, męskim uściskiem na niedźwiedzia. Uronił przy tym łzy, co tylko pokazało, że jest tak samo człowiekiem jak my, że żałuje swojego błędu. Nie martw się, synu. Każdego czasami ponoszą emocje. Nie wszyscy potrafią to kontrolować. Ale to nieważne. Ważne, że żałujesz. To czyni cię człowiekiem. Trzeba umieć wybaczać, dlatego ja wybaczam tobie. Wypłacz się. Nie trzymaj w sobie złości zbyt długo. Tylko wyniszcza człowieka. Niech to wszystko spłynie. Uspokoił Salwika generał. Dobrze, wyruszajmy więc. Kierunek Sztormogród, zadeklamował następnie.
Droga do Sztormogrodu prowadziła na północny wschód, a więc niedaleko Gruzgorodu. No, prawie niedaleko. Gruzgorod nie był widoczny z terenu Sztormogrodu. Sztormogród był wklęśnionym, zaokrąglonym terenem, którego główne podłoże stanowiła jałowa, uschła ziemia. W środku znajdowało się coś w rodzaju gigantycznego piedestału, zbudowanego ze zniszczonych słupów wysokiego napięcia. Około 10 metrów nad piedestałem lewitowała ogromna kula energii plazmowej bądź elektrycznej o średnicy 20 metrów, około 20 metrów, która w dowolnych momentach wystrzeliwała wyładowania elektryczne w różnych kierunkach. Na nasze szczęście wyładowania zawsze trafiały w zgromadzone dookoła piorunochrony. Nagie, bezlistne, metalicznie połyskujące drzewa, działające jak duraluminium, absorbujące przekazywane przez błyskawice impulsy elektryczne o dowolnej długości, natężeniu, mocy i prędkości, które potem były wpompowywane w ziemię, a następnie rozpraszane w postaci fal elektromagnetycznych przez cały gazon. Drzewa te były różnej wysokości, od 3 do około 15 metrów. Na terenie całego gazonu jest to jedyne miejsce, gdzie można się natknąć na piorunochrony w ilości przeważającej nad normalną fauną i florą. Dookoła piedestału było pełno rozrzuconych szczątków terenu, np. powalone, powyginane słupy telegraficzne, zniszczone domostwa z płatów falowanej blachy i tym podobne. Czasami można było natknąć się na porzucone i częściowo zużyte bronie lub namioty wojskowe, a w nich pojazdy, które miały pomóc w przemieszczaniu się po tym trudnym terenie. Kiedy już myśleliśmy, że pójdziemy sobie stąd bez walki, a była tam obecna nasza piątka, Jukonow, Silent, Darki, Jewgeny, Trak, Linet, Maglev i chyba jeszcze sześciu innych, wpadliśmy w zasadzkę. Zza drzew i krzaków wytoczyło się około 30 braci uralskich i przyszpilili nas do piedestału. Oddawać broni generała! Albo wrócicie stąd w workach! Krzyknął jeden z nich. Chcecie go? To go weźcie, jeśli zdołacie! Zakrzyknąłem bojowo. Kiedy jednak chciałem już rzucić się razem z Kuzuri, Rickiem, Salwikiem i Rokojem na wrogów, między nami a braćmi zaiskrzyły wyładowania elektryczne, czy też nawet plazmowe, patrząc na płynność ruchu tych zjawisk. Kryć łeb! Wszyscy! Krzyknął Nikonow, będąc świadkiem, jak kula energii zaczyna silnie wibrować. Po chwili, gdy już skryliśmy się pod piedestałem, ujrzeliśmy, jak jeden z żołnierzy padł dosłownie rażony prądem. Nie potrafiliśmy w to uwierzyć. Te slaksy przyszły, a właściwie przyleciały nam z pomocą, defibrylując ze 13 braci na śmierć. Resztę zdołaliśmy wykończyć sami. To było niesamowite. Nadal jestem ateistą, ale po tym wydarzeniu jestem przekonany, że mamy przynajmniej lekkie wstawiennictwo bytów nadprzyrodzonych. Przekonania te potwierdziły się wraz z piątkami przybijanymi nam przez te slaksy w miarę opuszczania przez nas Sztormogrodu.